Zacytuję pewną polską wokalistkę. Mówię o Dorocie Dodzie Rabczewskiej. Ona w dwa tysiące dziewiątym roku, za co potem została skazana w polskim sądzie i dochodziła praw dopiero przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka, powiedziała o autorach Biblii: ciężko wierzyć w coś, co spisał jakiś napruty winem i palący jakieś zioła autor.
Mhm.
Jest taki profesor Ralph Heinz, nie wiem czy kojarzysz, profesor teologii i psychoanalityk z Uniwersytetu w Bostonie.
Mhm. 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 Tak.
I on twierdzi, i ma na to dowody historyczne, biologiczne, że Jezus używał marihuany, aby rozmawiać z Bogiem. I te wizje aniołów, otwartego nieba, krzewu gorejącego, to jest nic innego jak efekt różnego rodzaju ziół.
Mhm. Tak, to znaczy dowodów na to, że akurat Jezus używał jakichś środków, ym, y, mieć nie może, no bo, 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 bo tutaj musiałby, nie wiem, no zbadać jego krew. Natomiast są zdecydowanie dowody i są fajne współczesne prace i artykuły ciekawe, mówiące o tym chociażby, że faktycznie starożytni używali środków psychodelicznych, czy używali różnego rodzaju ziółek, tak to nazwijmy, wina oczywiście i tak dalej.
Mhm. Mhm.